Witajcie, w tym filmiku pokażę Wam mikrokontroler Raspberry Pi Pico oraz jak napisać na niego prosty program, który będzie kontrolować jego lampkę L E D. To jest kontroler, musimy najpierw podłączyć do niego kabel i trzymając ten przycisk musimy podłączyć go do komputera. W ten sposób będziemy w stanie zmieniać kod, jaki on będzie wykonywał. Trzymając ten przycisk, ten mały biały, wpiąłem go do komputera. Potrzebowałem dwóch rąk. No i teraz na komputerze Raspberry Pi Pico korzysta z MicroPythona. Do obsługi tego potrzebny jest Thonny I D E. Po zainstalowaniu Thonny I D E trzeba, nawet sam wykrywa Raspberry Pi Pico i trzeba kliknąć install. To trzeba robić za każdym razem, ale to nie wpływ, to jakby powiedzmy nie formatuje go, nie traci się program. I teraz napiszmy nasz program do kontrolowania ledki. Najpierw musimy zaimportować zestaw instrukcji, który spowoduje, że ta lampka się zapali. Ta lampka jest gdzieś tutaj. Aby to zrobić, wpisujemy from machine import pin. Teraz definiujemy, który pin to ledka. L E D to pin dwadzieścia pięć pin out. Teraz zdefiniowaliśmy, że ledka to jest pin dwadzieścia pięć oraz że tu powinna być spacja. I teraz, aby odpalić naszą ledkę, wpisujemy led value i w nawiasie wpisujemy liczbę jeden włącza ledkę, a zero ją wyłącza. Pora teraz zademonstrować, jak to działa. Tutaj biorę mikrokomputer, może... Nie, nie uda mi się go tak zaczepić.
Nawet mi się udało. Teraz zapisujemy. Zapiszmy to na naszym Raspberry Pi Pico. Mam tutaj już dwa projekty. Ten zapiszmy jako main kropka py, by po podłączeniu go do innego źródła zasilania on mógł sam działać. I teraz dajmy odtwórz. Jak widzicie, lampka się zapaliła. Teraz zatrzymujemy program, choć lampka sama nie zgaśnie. Zmieńmy teraz nasz value na zero i jak teraz to odpalimy, lampka się wyłączy. Teraz zróbmy program, który zapali lampkę, a po jakimś czasie ją wyłączy. Do tego będziemy potrzebować time'a, więc musimy zaimportować zestaw narzędzi związany z czasem. Import time. I teraz mamy dostęp do polecenia time sleep i w nawiasie sekundy. Wpiszmy na przykład dwie. I teraz dajmy tu na koniec led value zero. Teraz ten program zapali lampkę na dwie sekundy. Raz, dwa. O. Teraz możemy... Już wiem. Time sleep dwa znowu. I znowu ją zapalmy. Może tu dajmy trzy. Teraz przekopiujmy sobie to. I po tych trzech sekundach niech minie jedna sekunda i to zgaśnie, i to zgasi lampkę. Zapisujemy i przetestujemy, jak to działa. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Raz. Działa idealnie. To teraz możemy zrobić stop. Odłączamy się dla bezpieczeństwa. I teraz, ponieważ to było zapisane jako main, to zadziała, jeżeli podłączymy nasz mikrokomputer do innego źródła zasilania. Podłączmy go teraz na przykład do... Tutaj mam ładowarkę w biurku.
O. I teraz on wykona nasz program. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz. O. I teraz w sumie za każdym podłączeniem od, do zasilania on wykona nasz program. Trzeba go zapisać jako main kropka py, żeby automatycznie się wykonywał. Dziękuję za oglądanie.